Cześć, z tej strony Jakub Jszyndlar, witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku. Jest ze mną dzisiaj mój szanowny kolega Andrzej Chodur.
Dzień dobry, witam wszystkich, Andrzej Chodur. Ja w firmie Aplanalp zajmuję się sprzedażą obrabiarek Haas, ale też japońskich producentów Nakamura i Kitamura.
Na temat jednego z tych producentów, na temat Nakamury dzisiaj chcieliśmy powiedzieć kilka słów więcej, ale zanim to zrobimy, zadamy sobie kluczowe pytanie. Dlaczego do tych maszyn w stosunku do produktów średniej marki musimy tyle dopłacić? Dlaczego marki premium są, no nie ukrywajmy, stosunkowo drogie? I czy generalnie warto dopłacić czasem równowartość drugiej maszyny, żeby kupić maszynę lepszą?
Mam nadzieję, że ten odcinek to Wam przybliży. Czasami warto, czasami nie warto. Pokażemy, jak te maszyny są zbudowane i co dzięki tej budowie możemy uzyskać, tak żeby nasz wyrób był lepszy, precyzyjniejszy, dokładniejszy. To wszystko. No.
Okej, no to co? Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie.
Zobaczmy.
Czyli pierwsza rzecz, którą widzimy, to ilość taretów, ilość głowic narzędziowych, jak też ilość wrzecion, prawda?
Tak jest. Zawsze w maszynach tego typu multitasking mamy wrzeciono lewe i prawe, no i w zależności od modelu jedną, dwie, trzy głowice rewolwerowe. To jest model akurat NTY do trzeciej, czyli trzy taryty.
Czyli co, górny i dolny frezują, bądź też toczą naraz nawet na jednym z wrzecion, więc na drugie wrzeciono dalej mogę robić normalnie obróbkę, czyli detal tak naprawdę spada czasem jakby szybciej niż by zleciał z jednego zamocowania na innej maszynie, nie?
Dokładnie możemy powiedzieć, że to jest 50% w jakimś optymalnym czasie skrócenia cyklu obróbczego.
Jak są podobne czasy, prawda, na pierwszym i drugim zamocowaniu. 72 stacje, no bo 3 głowice każda 24-pozycyjna, z czego połowa napędzanych, prawda, bo co druga, czyli 36 napędzanych narzędzi to więcej niż niektóre frezarki.
Dokładnie, także to też pokazuje, jakie możliwości mają te maszyny.
Okej, kolejna rzecz, geometria tych maszyn. Mamy wiercenie głębokie, w tym wypadku mieliśmy pilota i teraz wiercimy na 30D. No, gdyby nie dokładność wykonania tej maszyny, gdyby nie fakt, że to narzędzie pozycjonuje nam się idealnie osiowo w stosunku do detalu, to oczywiście tego wiertła już byśmy z oporu nie wyjęli, nie?
Dawno nie mieli, tak jest, tak jest.
Także dwie dychy na obrót, wow, to i tak zaszaleli całkiem jak na stal. Nieźle.
Dokładnie, ten filmik pokazuje m.in. jakość wykonania tego typu maszyn.
Systemy antykolizyjne, airbag. O co tutaj chodzi, Andrzej? Co to jest za wynalazek ten airbag?
Jest to system, który minimalizuje skutki kolizji. W tak drogich maszynach trzeba bardzo o nie dbać, są to maszyny bardzo precyzyjne i skomplikowane, także każda kolizja niosłaby tutaj za sobą, można powiedzieć, nieopłakane skutki. System minimalizuje skutki kolizji, czyli gwarantuje nam jak gdyby, że nie uszkodzimy poważnie obrabiarki.
Czyli wychwytuje przeciążenie i od razu z tego co widzę, on jeszcze odbija tą osią, żeby się cofnąć od materiału, nie?
Dokładnie tak, dokładnie tak. I jest to opcja dostępna w każdej maszynie firmy Nakamura-Tome.
Synchronizacja wrzecion. Widzę, w dwóch wrzecionach mamy wałeczek połączony takim ledwo, ledwo połączeniem. Rozpędziliśmy się do 3000 i z powrotem. Czyli dynamika, tak? Dynamika wrzecion i dokładnej synchronizacji jest w ogóle
No, na najwyższym poziomie, także to pokazuje, jak te maszyny są wykonane.
o klasę wyżej niż to, co zwykle możemy zobaczyć, prawda?
Dokładnie tak.
Kolejna rzecz, jak to się nazywa?
Nakamura to nazywa z angielskiego Work Navigator, czyli jak gdyby pozycjonowanie detalu bez używania specjalnych przyrządów, sond czy uchwytów.
Czyli co, to było zrobione normalnie narzędziem. Nieważne, czy to był wałeczek, wiertełko, nóż, czy właściwie cokolwiek.
Czy jakiś zderzaczek, tak jest.
Fajne, jeżeli mamy odlewy, fajne, jeżeli w drugim zamocowaniu zakładamy z ręki detal, który ma ustaloną pozycję kątową i tak naprawdę za to się dopłaca. Czy to jest w standardzie? Jak to wygląda?
To jest w standardzie w każdej maszynie, czyli przy stosunkowo często małych, średnich seriach nie musimy używać, wykonywać czy kupować specjalnych uchwytów. Także to jest dosyć przydatna funkcja, no i dosyć ciekawa.
Czyli żadnych kołeczków bazujących, żadnych kombinacji, wszystko jest od razu obmierzone z maszyny.
Tak jest. Oczywiście pod warunkiem, że nasz detal na to pozwala, bo nie każdy taką funkcję spełni.
No tak, kształt musi wymagać w ogóle pozycjonowania kątowego, to jest pierwsza rzecz.
Pozycjonowania.
Frezowanie owiedniowe, gear hobbing, taka ładna nazwa w tej chwili, czyli możliwość synchronizowania tak naprawdę obrotów wrzeciona z obrotem narzędzi napędzanych, prawda? Co tutaj robimy akurat? Tutaj robimy, Andrzej, zęby, tak? Skośne, uzębienie skośne.
Tak, nacinanie uzębień, także to pokazuje ten filmik między innymi jedną z wielu funkcji, które tego typu maszyny mogą wykonywać.
No bo nacinanie skośnych zębów tarczowym frezem, no ciężki temat. Nacinanie go palcowo od czoła to trwa wieczność i generalnie narzędzia lecą jak głupie.
Wieczne.
A tutaj właściwie w ile? W 15-20 sekund nacięliśmy kompletne uzębienie. Patrz, jaki mamy posuw, milimetr na obrót, nie? I to tak naprawdę na komplecie zębów. To jest naprawdę, naprawdę niesamowicie szybka technologia. Kiedyś to się robiło na frezarkach obwiedniowych, prawda? Ale kto dzisiaj ma czas, żeby przekładać ten detal wielokrotnie pomiędzy maszynami?
Dokładnie, to jest jedno z zadań tego typu obrabiarek. Zrobić wszystko w jednym zamocowaniu, nie tracić czasu na przemocowanie, przezbrojenie i tracenie przez to czasu, czyli pieniędzy.
Czyli wsadzam surówkę, wyjmuję detal i do tego mogę użyć na przykład naszego compact loadera.
Tak, oczywiście są detale, które jak gdyby pod tego typu compact loader nie podejdą, natomiast większość detali cylindrycznych możemy znakomicie wykorzystać w ten sposób.
1,5 kilo na detal. No to mieści się w tym znakomita większość obróbki, a z tego co widziałem, on w ogóle nie jest osobnym urządzeniem, prawda? On jest przyklejony na boku maszyny i wszystko co? I wszystko odbywa się w środku, nie?
Wszystko odbywa się w środku maszyny automatycznie. Najważniejsza zaleta: niskie koszty i bardzo mało miejsca, albo praktycznie w ogóle nie potrzebuje ten układ miejsca.
Czyli co, już nie musimy kupować robota, płacić za jego wdrożenie, dogrywać go do danej produkcji, tylko właściwie jest plug and play obsługiwane z pulpitu. Czyli co, odebraliśmy z prawego, później do prawego poszedł detal z lewego, czyli do lewego mogę też zakładać.
Dokładnie i cały czas mam dwa, można powiedzieć, wrzeciona zajęte, cały czas jest obróbka i cały czas wykorzystujemy te wszystkie, można powiedzieć, nie wiem, 2-3 tarety w naszej maszynie.
Ile trwa to ładowanie? Z 5 sekund tak na oko? 7?
No myślę z dojazdami, że to powinniśmy do 10 sekund się wyrobić.
No to gdybym miał otworzyć drzwi, wyciągnąć detal, założyć detal, odmuchać, nie zrobię tego szybciej zwykle, prawda? A nawet jeżeli, to muszę być przy tej maszynie, a tam się to dzieje full automat.
Full automat, no ale najważniejsze w tym to jest sama to, co nazwa pokazuje, kompakt, czyli bardzo mało miejsca.
Tutaj mieliśmy detal podparty koniem z dolnej głowicy, więc problem maszyn dwuwrzecionowych, gdzie nie ma gdzie założyć konia, właściwie kła oczywiście nam odpada. Jak też widzę, że nie ma problemu, żeby wsadzić podtrzymkę.
Tak jest, to jest kolejne wykorzystanie tego typu maszyn i to, co mówiłem. Multitasking, czyli w jednym zamocowaniu obrabiamy detal na gotowo.
Czyli nieważne, czy detal jest krótki, czy detal jest długi, wymaga podparcia, nieważne, czy to podparcie ma być kłem, czy ma być podtrzymką hydrauliczną. No ten drugi taret tak naprawdę nie zawsze jest obróbkowy, czasem on jest bardziej akcesoryjny, jak to nazwać?
Dokładnie, on nam wspomaga, może być konikiem, może być podtrzymką, może, nie wiem, różne inne funkcje spełniać, natomiast wykorzystanie jego jest wielorakie.
Czyli hulaj dusza i sky is the limit, tak?
No dokładnie.
No i też widzę, że tutaj mamy wersję maszyny z głowicą frezarską na górze zamiast tareta, która w dodatku jest pięcioosiowa, nie?
Tak, to jest, można powiedzieć, to są maszyny nazywane tokarko-frezarkami. Dzięki temu, że jest tu opcja maszyny pięcioosiowej, możemy wykonywać bardzo skomplikowane detale o skomplikowanych kształtach. Także to jest już można powiedzieć najwyższe wykorzystanie tego typu maszyn, gdzie nie musimy szukać bardzo dużych serii, nie musimy iść w obróbkę masową, ale ta maszyna znakomicie się nada do obróbki detali cylindrycznych o skomplikowanej geometrii.
No dobra, i jak rozumiem w takim razie dalej mogę mieć przeciwwrzeciono na takim wynalazku?
Dokładnie, w tej maszynie mamy przeciwwrzeciono. Zaraz zobaczymy jego wykorzystanie.
Czyli tak, dolny taret do podtrzymywania, ale też do obróbki, a górny no co, głównie do frezowania, ale oczywiście toczenie też na nim jest możliwe, bo widzieliśmy, że toczenie szło właśnie z górnego tareta, kiedy dolny podtrzymywał, prawda?
Toczenie, frezowanie, wiercenie, wszystkie operacje.
Czy fajne jest to, że kiedyś jak się patrzyło na detal, to człowiek od razu wiedział, na pięciosiówkę, no to na pięciosiówkę. A dzisiaj tak naprawdę jak mówisz na pięciosiówkę, to jeszcze pytanie na tokarkę pięciosiówkę, czy na frezarkę pięciosiówkę?
No tak, patrząc na maszyny typu Nakamura-Tome można każdy detal cylindryczny przypisać do tokarki.
Właściwie tak, odgórnie od razu to sporo ułatwia.
I w wielu wypadkach można powiedzieć, zrobię to na jednej maszynie w jednym zamocowaniu.
No bo ma przechwyt, więc nie ma w ogóle przekładania, żeby zrobić tył, prawda, detalu. To też sporo potrafi nam ułatwić. No to tutaj nie da się uniknąć tego, że pierwsze skojarzenie to Integrex, prawda? To taka sama kinematyka na górze, czyli obrotowa głowica. Także to oczywiste było, że to podobny typ maszyny do podobnych zastosowań, prawda? Faktycznie jest przeciwwrzeciono. Pytanie, gdzie złapiemy? Czyli ono ma jeszcze długi przelot, tak?
Długi przelot, no akurat w tym wypadku po to, żeby tego typu wałek, nie wiem, o średnicy 80 mm włożyć przeciwwrzeciono.
Także co, na podtrzymce nawiercam, podstawiam koniem, robię wszystko i tak naprawdę tylko kończę tył.
Dokładnie.
Technologia odcinania po Y to jest super sprawa, ona się pojawiła na rynku kilka lat temu. Ostatnio się o niej słyszę coraz więcej. Na wszystkich Nakamurach mogę to zrobić bez problemu, bo na górze Y jest praktycznie zawsze, prawda?
Tak jest, to nie ma problemu w każdej maszynie Nakamura-Tome.
A co z Y na dolnej głowicy?
Są modele, które mają to w standardzie, są modele, które tego nie mają. Także tutaj w zależności. Wszystkie modele NTY do trzeciej i WY są w standardzie z głowicami rewolwerowymi z Y na każdej osi.
Wow, tu mieliśmy 3 dychy posuwu na odcinaniu. No to to jest powiedzmy pięciokrotnie szybciej niż bym założył w wypadku normalnego przecinania po X-ie. No i rozwiązania o innych kinematykach, czyli ruchome prawe wrzeciono w X-ach, nie? Czyli jedna głowica robi za dwie, a i tak jest dolna głowica, więc właściwie co? Dwójpółgłowicowa maszyna?
No, można powiedzieć dwugłowicowa z przechwytem, natomiast tu głównie ta maszyna pokazuje, jak w małej, że tak powiem, obudowie można zawrzeć duże możliwości. Maszyna o stosunkowo bardzo małych wymiarach daje nam no, niespotykane możliwości obróbcze.
Czyli co? Masa fajnych funkcji, masa możliwości, dokładność, sztywność, dynamika, prędkość, 3 tarety, 2 wrzeciona i wszystko, co tylko chcemy.
Precyzja. Tak jest.
Czy zawsze tego potrzebuję?
Nie zawsze. Można powiedzieć, że nie wiem, jak w życiu, w 50% przypadków tego nie będę potrzebował. Natomiast są obróbki, są materiały trudno obrabialne, które wymagają tego typu rozwiązań.
Czyli co? Na co dzień po bułki do sklepu jeżdżę Haasem, a kiedy wożę prezydenta, jeżdżę Nakamurą.
No, można tak powiedzieć i to przerobić na nasze wymagania technologiczne.
Super, no to co? Dzięki jeszcze raz za poświęcony czas. Mam nadzieję, że zobaczyliście dzisiaj coś fajnego, coś nowego. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji, czy też lajkowania, udostępniania tego linka znajomym. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie proszę w komentarzu, postaramy się to w kolejnym odcinku poprawić. No i co? Dzięki, Andrzej śliczny, za poświęcony czas.
Dziękuję, a następny odcinek poświęcony Nakamurze Tome na pewno będzie związany z obróbką i pokażemy obróbkę na żywo.
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.